Okej, jestem już z wami. No, myślę, że widzieliście drogę. A jak nie, to czekajcie, wyjdę i pokażę wam, w którym to miejscu jest. To jest tu, <laughs> gdzie żeśmy zaczynali. Znaczy, no, zapomniałem o tym. Tu gdzieśmy zaczynali na tej polance, czyli tutaj. Jak sobie przyjedziecie, to tu. Tu jest jedna jaskinia. Tylko czy to jest dobre wejście? To jeszcze nie jest ta jaskinia dokładnie, o którą mi chodziło, ale na jaskinia to zaraz znajdziemy to drugie wejście. Szczerze, nie robiłem dawno tego questu, ale tu jest już... Już tylko wyrzucę pewnie jakiś syf, który mam. Jeszcze tego nie, ale tego wyrzucę, bo on jest mi niepotrzebny. Kamienny haber. Nie klikaj na siebie, tylko bierz habra. I znowu mam następną. Została nam jeszcze chmura ostlica i tu właśnie musimy iść do tej drugiej części. Jeszcze przyjadę zobaczyć, czy nie ma jeszcze tych habrów. Jakiś bug. Jeszcze jest jeden haberek. Pozbieramy, zrobimy szybko tego questa. Bo chcę tak te odcinki 10-minutowe robić. No to jest, te się zwijają tak wrednie. Okej, zaraz wbijemy. O, jeszcze jeden haber. Ekstra. I w następnej jaskini chyba znajdziemy następne. Mam już duże grzyby wszystkie. I habry. Habry mam 3. Został nam jeszcze jeden itemek do zdobycia. To wyrzucę. Dobrze, wychodzimy. Chodź tu. Mapa się wczytuje jak zwykle. Teraz sobie przypomnę, gdzie był. To chyba pewnie nie tu. Nie, drugie wejście. Drugie wyjście było tu. Tu jest wejście, do którego chcę się udać. Tu, koło tej góry chyba. Z tego co pamiętam, to tu. Tu jest chyba nawet ten kowal cały. Jakiś kowal tam mu, nie pamiętam jak było. Może to nie jest tu. Mogę w sumie nawet znaleźć do questa, więc... Jeśli dobrze pamiętam, to nie jest tam. Tak to jest, jak się dawno nie gra. Tutaj też robiłem questa, ale go chyba żeście już widzieli. Dobrze, lecimy. To nie jest to? Kurde.
A matko, jaki schis. Dobra, to ja zrobię krótkie cięcie z... Zaraz. Okej, jestem już z wami w końcu. A on <laughs> pomyliłem kierunki, tym razem dobrze jechałem, tylko źle sobie mapę dźwignąłem. On jest tu. Przepraszam was bardzo, on jest tutaj. I tutaj jest wejście do jaskini wyższej. Dobrze. Królik. Wiedź, tylko do jaskini nie wiedź. No, za niedługo 15, jeszcze jeden level i zaczynamy wybór drugiej profesji. Jeśli nie pamiętacie z pierwszych odcinków, to jest ta główna postać, która miała być prowadzona seria. O, jesteśmy. Tutaj. Tutaj byliśmy poprzednio, teraz jesteśmy tu. O, tu też są habry kamienne. A tutaj jest też cel mojej jednej wędrówki. Wezmę sobie habra. O nie, patrz, gdzie to. Jeszcze mam habrów, jeszcze jednego habra. No to akurat. Bo tu jeszcze, aha, jeszcze są dwa nawet. Dobrze, weźmiemy sobie tego habra. No, sprawdźmy, czy mamy miejsce. Mamy miejsce. O, nawet trzy są. Mogę od razu tu jechać. Dobra. Widzicie, tu jest duży grzyb. Duży grzyb. I jest nasza chmura ostnica. I to jest to najciężej spotykane zielsko, które potrzebujemy. Tak byście popatrzyli... Nie, czekaj. Cią. O, tu jest ta duża góra. Nieźle, byliśmy tu, jesteśmy tu, przyszliśmy pod wodą. No, dużych grzybów nie potrzebuję, ale zależało mi tutaj na tej chmurze. Więc pokazywałem wam jedną z miejscówek, gdzie ona się respi, że tak powiem. Ja sobie po prostu poczekam na nią, ona się co parę minut tutaj respi. Jak wykonam tego questa, to pójdziemy go oddać i pokażę wam nagrodę. I myślę, że skończymy ten odcinek. O, jest. Nie chcę mi się nigdzie dalej jechać. To do zobaczenia za chwilkę. Okej, mam już wszystkie. Długo to nie trwało, ale nie chciałem tracić czasu na odcinku. Czas jest cenny mój. Znaczy mój aż tak akurat nie musiałem dzisiaj iść do szkoły, więc nie ma z tym problemu, ale dlatego wziąłem się znowu w końcu za nagrywanie. No ale wasz też jest cenny i nie chcę za długich odcinków robić, bo z tego co wiem, to potem się wam nie chce tego oglądać, więc chcę to zrobić maksymalnie 10-minutowe. Questa już skończyłem, mam pozbierane wszystkie rzeczy. I lecimy do Wiatroprocha. Dziwną nazwę ma. No i jeszcze jak oddamy tego questa, chcę się udać jeszcze w jedno miejsce. Znaczy chcę się udać do Fragurki i oddać misję do Kowala, tą co wzięliśmy z tamtej jaskini. Ale failowy ten odcinek, ale musicie mi to wybaczyć. Dawno nie grałem, a ostatni raz kiedy robiłem te questy to było rok temu, więc nawet więcej niż rok temu. Okej. List do Ogniomiota, ale nie lecimy teraz do Ogniomiota. No, zajdziemy sobie do Fragorii. Fragurki? Fragorska, kurde. Dobra, lecimy. Fragorka jest tutaj na górze. Tak. Muszę w końcu iść tutaj. Do tego pana tutaj. I <laughs> wykonać questa, bo zauważyłem przy nagrywaniu poprzedniego odcinka, że nie mam jeszcze tego noża na 10. level. I to tak zdziwiłem się, czemu mi tak źle, tak słabo idzie, nie? No ale wiecie, taki jest plus chodzenia po mapie, że on sobie zawsze znajduje takie przejścia, których ja nigdy jeżdżąc nie używam, nie? O, teraz wam pokażę. W tych dwóch jaskiniach, ta jest od 13 do 20, ta jest od 20 plus, albo na odwrót. Tu się dropi niebieskie i zielone medale silnego atlety. Moby tam są strasznie mocne, bo one mają 25k HP, więc 20 czy 25k HP jest naprawdę ciężko ubić na niskich levelach, dlatego tego wam teraz nie pokażę, bo i tak wiem, że nie dam rady, padnę i to bez sensu. Bo za słaby damage, za niski level. Jak już zrobię drugą profesję, to udamy się tam i to zrobię wam na odcinku. Jeśli chcecie, jeśli <laughs> ta informacja wam wystarczy, to spoko. No i o wyjaśnienie o bożki wytrzymałości i inne. Wyglądają wszystkie mniej więcej, tak wam je pokażę. Wyglądają tak, tylko mają tam jedno bez obwódki czerwonej, drugie z czerwoną i jeszcze jedno z niebieską. Te akurat bierze się z Fragorska i dropi je dookoła, znaczy to Fragorsk to jest miasto, więc na lokacjach dookoła niego, w szczególności tu nad nim, na ziemiach zachodnich. A jeśli przejdziemy tym wejściem, dojdziemy do ziem zachodnich. Tam też jest quest na takie niebieskie bożki, trzeba tam ich 30 zebrać na trudnym. I właśnie w tej samej lokacji, z której wzięliśmy, też się je dropi. No a te z Fragurki to się dropi w okolicach Fragurki. Bijecie, po prostu moby same wypadają. Aha, ja wjechałem do Kowala, a pojechałem znowu nie wiadomo gdzie.
O, kowal jest tu. To jedziemy do niego, będzie szybciej po mapie. Aha, jeszcze do kronikarza musimy skoczyć, bo nas wysłał. Może najpierw oddam tego questa, bo nie pamiętam, co z niego wypada. Nie wjeżdżaj. A, tylko kasa i exp. Ale exp się przyda, bo za chwilę 15. Może dzisiaj po exp z tego tytułu, że nie musiałem iść do szkoły. Wyjątek taki. Myślę, że to dostaniecie. Dzisiaj jest czwarty, więc myślę, że dzisiaj wieczorem to dostaniecie ten odcinek. Może dostaniecie te orzechy i tam niektóre fragmenty może jako bonusik. No i szykuję też, myślę nad jakimś specjalem dla was za 20 widzów. Ja bardzo wam za to dziękuję. Chociaż dziękuję wam to na końcu odcinka, pewnie tego większość nie zobaczy, no ale bywa. Tym, którym naprawdę się podoba i zależy, to myślę, że zobaczą odcinek do końca. Jeszcze jedną rzecz mam do oddania, ale to nie pamiętam co. Dobrze, myślę, że skończymy ten odcinek, nie będziemy tu więcej błądzić. A trzymajcie się i cześć.